Witajcie kochani, witam Was bardzo serdecznie na kanale Podpowiedzi z Tarota. Dziękuję Wam bardzo za lajki, subskrypcje i komentarze, bo one pozwalają mi rozwijać kanał, robić dla Was rozkłady kart. Jeżeli tutaj zaglądacie, to proszę subskrybujcie. Piszcie swoje komentarze oczywiście, czy rozkład z Wami rezonuje. Piszecie swoje historie, jestem bardzo wdzięczna za Waszą szczerość, naprawdę czytam wszystkie te Wasze komentarze, czasem się wzruszam i cieszę się, że jesteście tutaj ze mną na kanale. Dzisiaj zapraszam Was na rozkład, co on myśli, co czuje i co planuje, bo często prosicie mnie o te rozkłady. Spiszcie, z kim ten rozkład dzisiaj zarezonuje. Co on, co ona myśli, co czuje i co planuje. Co myśli, co czuje, co planuje. Mhm. Ogólna energia rozkładu wisielec, czyli coś się przeciąga w czasie, na coś czekasz, coś byś chciała, żeby się wydarzyło, ale sytuacja jest zawieszona. Ktoś tutaj nie może podjąć decyzji, może liczy na to, że ty podejmiesz decyzję, obserwuje sytuację. Zobaczmy, co tutaj się nam pojawi. Mamy królową mieczy, trygon powietrza, bliźnięta, waga, wodnik. Mamy asa mieczy i szóstkę denarów. Mhm. Co myśli? Co czuje? Pustelnik. Pustelnik, ok. Dziewiątka mieczy. Mhm. Król buław, druga osoba w relacji, w energii ognia, baran, lew, strzelec. I jakie są plany? Jest królowa kielichów, szóstka kielichów i słońce. Pięknie. Okej. Coś tutaj wisi między wami, że tak powiem, tak? Może sytuacja się zagęściła. Jakieś sprawy niewyjaśnione wymagają wyjaśnienia, bo as mieczy pokazuje, że jest tutaj potrzeba szczerych rozmów. As mieczy to jest energia początku, właśnie w szczerości, rozpoczęcia tak jakby wszystkiego od nowa, ale żeby to dać sobie szansę na ten początek, Trzeba coś szczerze sobie wyjaśnić. I tutaj ten wisielec pokazuje, że od dłuższego czasu macie jakiś konflikt. Coś, co was poróżniło, coś, co spowodowało, że mm, może jest zawieszenie między wami w ogóle, jakaś cisza, zaburzona równowaga, bo tutaj jest szóst-, y, po obu stronach miecza mamy z jednej strony królową mieczy, tak, a z drugiej strony szóstkę denarów. Szóstka denarów to jest mm, równowaga w relacji. Być może właśnie ta prawda spowoduje, że równowaga wróci z powrotem, tak, bo w tej chwili może jakieś kłótnie spowodowały, że równowaga jest zaburzona. Jest jakaś sytuacja, która sprawia, że czujecie potrzebę mm, postawienia wszystkiego na ostrzu noża. Kar- karta mm, Asa Mieczy jest kartą rozsądnych decyzji i potrzeby szczerości właśnie. Tutaj może być oferta spotkania właśnie po to, żeby coś wyjaśnić, o czymś szczerze porozmawiać, bo każde wyzwanie, które jest w asie mieczy, niesie za sobą możliwości do wykorzystania. To jest czas wyjaśnień i otworzenie się na odważne myślenie, odważne rozmowy. Może tutaj być pokazany jakiś opór przed zmianą. Ktoś może nie jest gotowy jeszcze. Królowa Mieczy jest taką energią trochę dystansu, zatrzymania. Może to ona jest tutaj w gotowości, żeby właśnie tym asem mieczy sobie wszystko powyjaśniać, tak? Odciąć się od przeszłości, od tego, co rozczarowujące. Może właśnie zdystansować się do przeszłości, może sobie jakieś winy odpuścić, jakieś błędy zostawić za sobą. Chodzi głównie o to, żeby postawić sprawę jasno i dojść do jakichś kompromisów, bo to jest karta rozstrzygnięć. Czasem as mieczy bywa kartą rozstrzygnięć sądowych, ale niekoniecznie, bo to chodzi tutaj głównie o tą szczerość, o komunikację dobrą, tak? Żeby odbudować tą, ten fundament, na którym budujecie relacje. Bo szóstka denarów to jest karta wzajemności, wzajemnego otwarcia się na, na siebie, na swoje potrzeby. Karta właśnie tych wzajemnych rozmów, komunikacji, gotowości, żeby dużo od siebie dać, ale też oczekiwać w zamian, tak? Karta szóstki mieczy to jest karta równowagi w dawaniu i braniu. Chodzi też o to, żeby to było wszystko szczere, prawdziwe, bez żadnego udawania, bez powielania jakichś kłamstw.
Bo tylko szczera prawda jest kluczem do rozwiązania problemu i przywrócenia równowagi w waszej relacji. I o tym ta osoba w tej chwili myśli. Jest w energii Królowej Mieczy, czyli jest zdystansowana, obserwuje, ocenia fakty, bardziej poprzez rozum niż poprzez serce. Królowa Mieczy jest energią osoby, która ma jakieś doświadczenie życiowe za sobą i kieruje się życiową mądrością, tak? Bo ona jednak już swoje w życiu przeszła. Nie jest łatwo ją zmanipulować, oszukać, okłamać, bo ona po prostu ma swoją, zna swoją wartość, ma swój miecz prawdy i potrafi tym swoim mieczem prawdy o siebie zawalczyć. Pod Królową Mieczy mamy energię pustelnika, czyli właśnie to jest karta Panny, ale ogólnie karta pustelnika to jest energia wsłuchiwania się w swoją intuicję i szukania odpowiedzi w sobie, tego światła, które ma rozświetlić mroki. Ten mrok to jest prawdopodobnie właśnie ta zagęszczona atmosfera, to co wisi między wami, tak? No mamy tutaj, kochani, trójkę kielichów, czasem to jest karta trzeciej osoby w relacji, a czasem jest to karta po prostu wzajemności i dobrego, potrzeby wspierania siebie nawzajem, tak? Że zaraz dojdziemy do, do tego, o co chodzi w tym rozkładzie. Mamy kartę arcykapłana, czyli poszukiwanie najlepszej wersji swojej rzeczywistości, najlepszej wersji też rozwiązania tej trudnej sytuacji. Arcykapłan często jest kartą psychoterapeuty albo właśnie wspierania się pomocą osób trzecich. Tak? Tutaj ta trójka kielichów też może pokazywać, że jakaś trzecia osoba z zewnątrz przydałaby się, żeby tutaj was skomunikować dobrze i odwiesić tego wisielca, tak? Który tutaj niepotrzebnie wisi, bo on nie wróży nic dobrego dla, dla relacji. Takie zawieszenie i zamknięcie się na rozwiązania yy, jeszcze bardziej po, pogłębia konflikt i nie daje wam możliwości, żeby ruszyć do przodu, bo cały czas jest tylko obserwacja i czekanie. Pustelnik też jest kartą zatrzymania i takiego bardziej właśnie wsłuchiwania się w swoje serce, słuchanie swojej intuicji i, i tej życiowej mądrości właśnie po to, żeby znaleźć dobre wyjście z trudnej sytuacji. Otworzyć się na odpowiedzi, które są w środku, w, w sobie, które płyną prosto z serca. I jest to takie wycofanie, co bardzo pasuje do energii Królowej Mieczy i poszukiwanie tej drogi mm, intuicyjnie. Mm. Jest tutaj Oddalanie się od kogoś, na kim y, bardzo zależy, tak? I ten wisielec też pokazuje, że to już trwa za długo. Oddalacie się od siebie, zamiast szukać rozwiązania w tym mieczu prawdy, tak? Yy, więc pustelnik mówi, żeby skupić się na tym, co serce podpowiada, bo serce ma swój rozum, tak? Tutaj jest myślenie właśnie w takie logiczne analizowanie, ale ważne jest też to, co mówi serce, bo serce ma też swój rozum. I tu jest ta dziewiątka mieczy, czyli nieprzespane noce, duży stres i lęk przed przyszłością i taka projekcja własnych myśli i wybieganie w przyszłość, tak? I, i wizualizowanie sobie rzeczy, które y, mogą być y, blokadą do działania, bo w dziewiątce mieczy mamy ten, ten strach przed przyszłością, to, że coś się może zdarzyć, co oczywiście wcale zdarzyć się nie musi, bo to są tylko te lęki i takie blokady. Mamy króla buław, on tutaj patrzy na tą energię i zastanawia się, co dalej. Król buław jest bardziej ym, ym, chętny do tego, żeby jednak rozwiązywać konflikty szybko. On się nie dystansuje. On ma tą buławę nowych możliwości i w energii ognia podejmuje szybkie działania, jeżeli mu na czymś bardzo, czy na kimś bardzo zależy. Więc y, można przypuszczać, że ten król buław jednak ruszy do przodu i ogarnie, cały, ogarnie całą tą sytuację i odwiesi tego wisielca, tak, który tutaj pokazuje jakiś dystans. Bardziej ten wisielec pasuje mi do tej królowej mieczy, tak, bo to jest takie właśnie trochę wycofanie i obserwacja, ale nie podejmowanie żadnych decyzji. Tylko skupianie się na tym, co było, ocenianie faktów i w zasadzie niechęć do tego, żeby, żeby ruszać do przodu. Przerzucanie tak jakby odpowiedzialności i decyzyjności na drugą osobę. Więc ten król buław musi się tutaj wykazać ogniem i gotowością do tego, żeby zawalczyć o tą relację. A jeżeli yy, król buław to jest energia, yy, która, której zależy, to on zrobi wszystko, żeby osiągnąć ten cel i to porozumienie. Mamy królową kielichów, czyli energię właśnie uleczania relacji. Być może właśnie ta sytuacja i plan działania króla buław spowoduje, że ta równowaga w waszej relacji wróci.
w energii rozstrzygnięć, tak? Bo jednak jakiś konflikt tutaj jest i coś sobie trzeba powyjaśniać. Królowa Kielichów to jest energia już takiej empatii. Może ta Królowa Mieczy mm, da się udobruchać, tak? I mm, poprzez właśnie szczere rozmowy i gotowość na to, żeby jednak w energii wzajemności zawalczyć o tą relację i odepchnąć od, od siebie te lęki, które powodują stres i nieprzespane noce. Wsłuchując się też w głos intuicji i szukając tego światła dla siebie, żeby wydostać się z tych mroków, zły, takich właśnie emocji, które ściągają na dno i które powodują, że no te nieprzespane noce też są efektem, tak? Te, tych złych myśli i, i tych trudnych emocji, które gdzieś tam ta Królowa Mieczy może w sobie pielęgnuje i trudno jej się do wszystkiego zdystansować, tak? Odciąć tym mieczem tą przeszłość i dać szansę na, na wszystko to, co najlepsze, bo widać, że jesteście w stanie zawalczyć o tą relację. Słońce mówi, że przyciągniecie poprzez swoje działanie i otwartość na siebie, jesteście w stanie przyciągnąć do swojego życia wszystko to, co najlepsze, bo to jest karta spełniania marzeń, ale to też jest karta jasności sytuacji. Tutaj, żeby dojść do tego punktu słońca, tak? Jednak trzeba wszystko sobie rozświetlić i wyjaśnić. I słońce to jest właśnie ten moment, kiedy znowu mm, poczujecie, że to jest właśnie ta energia, w której chcecie ze sobą być, tak? Bo słońce to jest radość, to jest szczęście, to jest witalność, to jest y, otwartość na drugą osobę, ciekawość drugiej osoby, y, ciekawość też właśnie jej potrzeb. I w słońcu jest ochota na to, żeby realizować marzenia, a tutaj mamy kartę rodziny. I tutaj właśnie w kartach przyszłości ta energia rodziny nam się pojawiła i gotowości na to, żeby zawalczyć o nią, tak? Bo szóstka kielichów to jest energia z jednej strony wspomnień i y, tych fajnych chwil, które Was łączą i które zawsze z Wami zostaną. W najczarniejszych godzinach może są właśnie tym, ym, tym światełkiem w tunelu, tak? To jest właśnie coś, do, y, gdzie w pustelni, y, chowając się w pustelni i szukając rozwiązania, cofamy się do wspomnień, tak? Do tych miłych chwil, bo one budują nasze szczęście i też są fundamentem relacji. Jeżeli macie za sobą dużo fajnych chwil, dużo fajnych wspomnień, to ta, ten fundament waszej relacji też ma twarde podstawy, tak? I nie jest łatwo zburzyć taką relację. Ona nie rozleci się jak domek z kart, bo jednak tutaj dużo was łączy i karta szóstki kielichów to pokazuje, bo tutaj po prostu budowaliście to rodzinne szczęście może i latami, tak? I coś spowodowało, że jest moment kryzysu, tak? As mieczy pokazuje jakieś wyzwanie, ale to jest wyzwanie, które to jest gotowość na, na, na to, żeby o coś zawalczyć, tak? W energii wyzwania. Ale tu też jest energia zwycięstwa w asie mieczy. Właśnie ten moment zostawienia za sobą tego, co rozczarowujące. A tutaj w szóstce kielichów jest pokazana taka miłość yy, rodzinna, zgoda yy, i karta mówi, żeby nie trzymać się kurczowo tego, co już było, tak? Bo nie warto wracać i pielęgnować tego, co jest trudne. Warto pielęgnować to, co jest fajne, bo to daje radość i daje poczucie yy, szczęścia w relacji z drugą osobą. To jest karta rodzinnego szczęścia, więc widać, że macie o co zawalczyć. Ta królowa kielichów pokazuje, że mm, warto dużo poświęcić mm, dla relacji. Królowa kielichów stawia relacje na pierwszym miejscu, więc może coś tutaj trzeba poświęcić, ale mm, królowa kielichów jest tą energią, która dla relacji zrobi wszystko. Często ona swoje szczęście uzależnia od drugiej osoby w relacji, co też może nie jest do końca dobre, tak? Ale jednak tak jej podpowiada serce. Ona tutaj kieruje się sercem i być może tu jest właśnie ta energia przejścia, tak? Z, z, z tego dystansu i chłodu, zamrożenia uczuć, poprzez energię przemyśleń, wsłuchania się w głos um, intuicji, przejście do energii królowej kielichów, czyli takiej gotowości na to, żeby jednak um, przyszło to odprężenie po okresie napięcia. I chodzi tutaj też o taką wyrozumiałość w stosunku do innej osoby, do słabości tej drugiej osoby w relacji. Może ktoś tu zawinił, tak? Trzeba coś sobie wyjaśnić. Jednak jest tutaj taka yy, potrzeba zaufania właśnie intuicji. Królowa Buław, ona zawsze ufa wewnętrznemu poczuciu tego, co, co właściwe. Ona rozumie bez konieczności pytania często. Jest taką energią wyczuloną na drugą osobę i potrafi wybaczać, bo to jest taka dojrzała uczuciowość. I na to liczy chyba ten król buław, tak? Może jest mu przykro, tak, jak patrzy na tą, tutaj na, na tę energię stresu i, i wycofania. Jednak karta Słońca pod królem buław pokazuje, że on zrobi wszystko, żeby to szczęście odbudować i żeby, zawal- i żeby właśnie zawalczyć o, o to słońce w waszym życiu. Także jeżeli pytasz, co on myśli, czuje i planuje, to karty pokazują, że jak najbardziej ma nastawi- nastawienie waleczne. On chce tutaj jasności sytuacji, chce dojścia do prawdy i marzy mu się pomyślne zakończenie całego tego sporu. I ma nadzieję na to, że uda wam się odwiesić tego wisielca, który wstrzymuje wszystko, tak? Bo to jest jakaś energia, która po prostu blokuje zmianę na lepsze. W słońcu jest logiczne myślenie i dystans, ale też potrzeba wyrażania siebie w relacji. Także tutaj jest potrzeba tej wzajemności i otwarcia się na drugą osobę. Słońce wróży wam naprawdę korzystne rozwiązanie problemu, bo to jest budowanie relacji w zgodzie, w radości i w poczuciu spełnionego marzenia, ale jest tu konieczność stawiania spraw jasno. Także, kochani, widzę, że odpowiedź jest jednoznaczna, tak? Ta osoba, o której myślisz, chce zakończyć ten konflikt, to co wisi tutaj od dłuższego czasu. I myśli o tym, jak doprowadzić do odzyskania równowagi, jak dojść do tego momentu startu w nowe, dać sobie szansę na nowy początek w energii szczerości i otwartości. Ma dość tych nieprzespanych nocy, tak, i, i, i ciągłego analizowania. Słucha swojego serca, dystansuje się do całej sytuacji, nie ma zamiaru też brać pod uwagę jakichś opinii, plotek z zewnątrz, bo to już jest tylko ym, słuchanie własnej intuicji i kierowanie się właśnie tym yy, głosem serca. I karty przyszłości są bardzo pozytywne, tak? Jednak tutaj mamy tą królową kielichów oddaną, ym, która odda wszystko dla relacji. I szóstka kielichów, karta rodziny, rodzinnego szczęścia, karta dzieci. Może tutaj mm, ta zestawienie dwóch kart mówi o tym, że nawet jest szansa na to, że nowy członek rodziny pojawi się, bo tu jest karta nowego początku i też narodzin dziecka w słońcu. Mamy to dzieciątko stojące pod słoneczkiem. A szóstka kielichów to jest też karta narodzin dziecka. Także w tą stronę też, kochani, ta energia prowadzi. Wszystko zależy od tego, jakie decyzje zapadną i czego tak naprawdę pragniecie, tak? Co, co wam, co jest waszym marzeniem do spełnienia. Jakie szczęście jeszcze może was spotkać, co wspólnie możecie zbudować, stworzyć, żeby to słońce cały czas w waszej relacji świeciło. I żeby ten wisielec zmienił pozycję, tak? I w końcu poczuł, że trzeba działać, a nie tylko się zastanawiać. Dziękuję, kochani, bardzo, że jesteście ze mną na kanale Podpowiedzi z Tarota. Zaznaczam, że czytania są ogólne, nie muszą rezonować z każdym. Na prywatne czytania zapraszam Was poprzez kontakt mailowy, piszcie swoje pytania. Robię dla Was prywatne rozkłady kart. W formie filmiku wysyłam na Waszego maila. Dzisiaj wysyłam Wam mnóstwo pozytywnej energii. Bądźcie szczęśliwi.